Ashanti Tarot, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Witam przede wszystkim osoby spod znaku wagi w Waszym czytaniu na luty. Pamiętajcie, energie są ogólne, bierzcie to, co pasuje do Was, do Waszej sytuacji, resztę zostawcie. Jeżeli interesuje Was przekaz bardziej indywidualny, to oczywiście pozostawiam maila w opisie pod tym filmem. I tak jak zawsze warto sprawdzić nie tylko swój znak słoneczny, ale też i księżycowy czy ascendent. Tam też możecie otrzymać przekaz dla siebie. Uuu, piękna energia, słuchajcie. Bardzo energetyzująca, jak na luty. Mm. Więc pozazdrościć. To może być po prostu dobry miesiąc dla Was, drogie wagi. Miesiąc nowych możliwości, miesiąc takiego mm, nowego początku. No zobaczymy. Miesiąc większych, mniejszych sukcesów w zależności um, nad czym teraz pracujecie, co jest Waszym celem i tak dalej. Mocno lew się zaznacza, być może znacie kogoś spod tego znaku, ktoś taki mógłby wkroczyć w Wasze życie, ewentualnie, no właśnie, ta osoba odegra ważną rolę w lutym. Zobaczymy, zobaczymy, bo tutaj idą jakieś wiadomości do Was, słuchajcie, pozytywne wiadomości, ale chcę najpierw zobaczyć, jaka historia, Dro- drogie wagi, się dla Was ukaże. Odcięcie się od jakiegoś koziorożca, ale generalnie, bo to nie musi być osoba spod tego znaku, tu zakończenie pewnej znajomości, zablokowanie wręcz w niektórych przypadkach osoby, która negatywnie wpływała na Was, na Wasze samopoczucie. I tutaj nie chodzi o to, że, że wiecie, że unikamy tego dyskomfortu, ktoś nam nie pasuje, to no cześć i czołem, zamykam drzwi, idę dalej. Tylko tutaj mogliście mieć faktycznie do czynienia z kimś takim, kto, kto był nielojalny, kto był nieuczciwy, kto być może wami manipulował, tak? Kto pojawiał się i znikał, ale no, nie dawał z siebie nic, tak? To mogła być relacja trudna, w niektórych przypadkach relacja toksyczna. Jeżeli z czymś takim waga miała do czynienia, to odcina się od tego w lutym. Ewentualnie, jeżeli wy czuliście, że macie coś do przepracowania, tak, że wyłażą na wierzch wasze te wewnętrzne demony, starając się coś ważnego Wam pokazać, uświadomić, tak, że przekonania, które, którymi żyjecie, no, wam nie służą, tak? Albo wiecie, no zazwyczaj te przekonania w ogóle nie są nasze, tylko zostały nam wpojone. Idziemy z nimi przez życie, nie zdając sobie sprawy z tego, ile krzywdy sami sobie wyrządzamy, wierząc w te przekonania. I tutaj to też może być taki proces, gdzie wy no, obieracie się jak ta cebula z tych warstw i odcinacie mm, od tych przekonań, tak, usuwacie, przeprogramowujecie siebie na nowo i mm, no mówię, mm, i tutaj wgrywacie nowy program z nowymi przekonaniami, które są w zgodzie z wami, po prostu. Także to wszystko będzie zależało od tego, w jakiej sytuacji jesteście. Dlatego ja staram się no, jak najwięcej tu różnych scenariuszy przedstawić. Też mogą się pojawić, um, słuchajcie, takie problemy natury komunikacyjnej, tak? I nie ma co szukać winnego, bo nie o to chodzi. Tylko postarać się właśnie podejść do tej komunikacji, czy w domu, czy w rodzinie, czy w pracy, trochę w, w inny sposób. Ale to tylko w przypadku, jeżeli zauważ, zauważacie pewien schemat, tak? Hmm. Czekajcie, zobaczymy. No tak, jeżeli mieliście do czynienia z taką właśnie trudną relacją, karmiczną, mm, i faktycznie doświadczaliście czegoś takiego, że ktoś się pojawiał, później znikał, przestawał się odzywać, albo doświadczaliście takiego rollercoastera w, w tej relacji, że raz jest dobrze, e, tak, raz jest miło i przyjemnie, raz jest ta bliskość, a później nagle e, w tył zwrot i ta osoba mnie nie zauważa, tak, ta osoba mnie ignoruje, mnie, moje potrzeby, ta osoba zaczyna mnie karać. To ja bym powiedziała, że takie znajomości właśnie będą odchodziły w lipcu, o Boże, w lipcu. Nie wiem, ciągle myślę o tym lipcu, <laughs> słuchajcie, lutym um, do, do przeszłości. Także koziorożec na dzień dobry, strzelec, skorpion mocno tutaj się zaznaczają, no o lwie mówiłam. Mm. Tak, tutaj. Mm. No dobra, czekajcie.
Jeżeli były tutaj jakieś problemy, doświadczaliście problemów z dziećmi, nawet dorosłymi, tak? Właśnie, szczególnie jeżeli chodzi o tą komunikację, to widać to światełko w tunelu, tak? Że, że uda Wam się dojść do porozumienia, że uda Wam się mm, tu zacząć jakoś inaczej rozmawiać ze swoimi dziećmi, czy ze swoim dzieckiem, czy z kimś bliskim. Więc tu mogą zajść takie, takie zmiany, które wprowadzą coś nowego do tego Waszego życia. Że Wy sami możecie poczuć taką dumę z siebie, że okej, udało mi się. Udało mi się nie reagować w taki sposób. Udało mi się inaczej odpowiadać. Udało mi się i teraz nie biorę tak wszystkiego do siebie. Bo emocje tej drugiej osoby, niezależnie czy to partner, dziecko, szef, nie są o mnie. Tak? Pamiętajcie, że te emocje nie są o Was, tylko są o nich. Więc tutaj na tym poziomie, na tym polu również możecie doświadczyć pewnej zmiany w Was, właśnie takiej no, yy, transformacji. Stąd ta pozytywna energia, bo mimo wszystko ten miesiąc zapowiada się bardzo dobrze, tak? Nawet jeżeli kończy się jakaś relacja, to, mm, no to właśnie to zamknięcie tych drzwi powoduje, że przed Wami otworzą się jakieś nowe. Bo uwalniacie się od takiej energii niezdrowej, toksycznej, być może obsesyjnej momentami. Bo tutaj mogło w grę wchodzić bardzo duże również takie po-, pożądanie. I to sprawiało tą trudność, żeby zapomnieć, żeby, no mówię, ostatecznie te drzwi zamknąć. No czekajcie, jeszcze sobie do, dobiorę. No, no właśnie, może się pojawić ktoś nowy. Może się pojawić ktoś nowy, może się pojawić okazja do jakiegoś flirtu. Mm. Może się pojawić ktoś, kto Was zauroczy. W pozytywie raczek, rybki. Czekajcie, przesunę trochę. Także jeżeli mówię do osób, które są, że tak powiem, stanu wolnego, to tutaj faktycznie szansa na, na nawiązanie jakiejś nowej znajomości, ale ja bym powiedziała, że tak na spokojnie. To mogą być jakieś spojrzenia, takie przedłużające się, to mogą być jakieś fajne, takie miłe rozmowy.
Ale nie widzę, żeby ta znajomość w jakimś szalonym, szalonym tempie się rozwijała. Oczywiście, jeżeli jesteście w takiej trudnej sytuacji, że jest ktoś, jest jeszcze ktoś inny, no bo i takie są, no to tutaj karty pokazują, że dalej może trwać um, tu jakiś romans na boku, tak? Że dalej będziecie brali w tym udział, um, czekając, aż w końcu wszystko się sypnie, tak? Tak ostatecznie, bo tutaj może brakować um, zasobów, możliwości do tego, żeby um, podjąć jakieś konkretne działania w kierunku na przykład zakończenia jednej relacji na rzecz drugiej. Ale nie chcę, że tak powiem, rozwodzić się na, na ten temat, bo, ma, bo, bo to może być do nikogo. W każdym razie, no tutaj widać, że jakaś, jakaś nowa znajomość, jakaś relacja um, spowoduje, um, jakby to powiedzieć właśnie. No ja tutaj odczuwam taki zastrzyk energii, um, który powoduje, że mamy wrażenie, że okej, w końcu wszystko wraca na odpowiednie tory. Nie zakłada, bez takiego zakładania, e, dokąd to wszystko zmierza, czy z tego coś wyniknie, po prostu cieszę się tym czasem. I tak sobie to eksploruję. Mm. A jeżeli chodzi o, no właśnie, jeżeli chodzi o relacje stałe, no tutaj w niektórych y, sytuacjach, to ja powiedziałam, że, że to może być moment podejmowania mm, takiego uwalniania się, tak? I jeżeli faktycznie tu waga pracuje nad sobą, czy też pracowała mm, nad poszerzeniem tej własnej świadomości, to może to pozytywnie wpłynąć na relacje pomiędzy Wami a Waszym partnerem czy partnerką. Bo tu znowu jest szansa na, na taką większą lekkość pomiędzy Wami. Tak? W przypadku, gdy zakładamy, że w to wszystko nie wplątują się osoby trzecie. Ale nie chcę tutaj zbyt wielu historii poruszać, no bo to jest czytanie ogólne. Co jeszcze, słuchajcie, drogie wagi? Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, mm, zawodowo-finansowe, no właśnie, to tutaj mam wrażenie jakiegoś przeciążenia, przytłoczenia. Ja nie czuję tutaj satysfakcji mm, z tego, co robicie zawodowo.
Tak jakby waga trzymała się kurczowo jakiegoś miejsca um, już od bardzo dawna, czekając na nowe możliwości, no ale mm, jakby te nowe możliwości nie nadchodziły. Może się, może się okazać, że ze względu na jakieś inwestycje, ze względu na, e, słuchajcie, zobowiązania finansowe, mm, no to tutaj jeszcze będziecie musieli się wstrzymać z pewnymi decyzjami. Tak jakby okoliczności nie były odpowiednie do tego, żeby nagle rzucać wszystko i rozpocząć nowy etap. Ja tutaj bardziej ten nowy etap widziałabym w kontekście jakiejś relacji. Czy to stałych relacji na zasadzie ok, spróbujmy raz jeszcze, inaczej się komunikować, tak? Wyciągnijmy wnioski, postarajmy się, postarajmy się być dorosłymi, a, a nie działać z pozycji dziecka, tak? Czy to w kontekście właśnie, no mówię, yy, ktoś pojawia się nowy i, i to jest szansa na, yy, yy, jakby to powiedzieć, oj, zaraz się zaplączę. No chodzi mi, że to jest szansa na nowe perspektywy, ale jeżeli czekacie na zmiany w kontekście zawodowym, no to nie widzę ich w lutym. Mm-mm. Tu albo jeszcze będziecie odkładać pieniądze i czekać właśnie, mówię, na ten odpowiedni czas, na, na to, aż uzbieracie środki, albo mm, no oferty nie są dla Was satysfakcjonujące. Nie ma nic na horyzoncie w tym temacie. Być może strach, lęk tutaj ograniczać Was przed, przed tą zmianą. Czekajcie. Także dla każdego to będzie trochę o czym innym. Hmm. No tak, bo jeżeli jesteście w skomplikowanej sytuacji, to najpierw Wy musicie poczuć się bezpiecznie, stabilnie, tak? Ustabilizować tą swoją sytuację finansową, zanim podejmiecie decyzję. Tutaj też uważajcie, bo możecie mieć do czynienia z osobą wyrachowaną, tak? Która, nie wiem, zwraca się do Was, jest miła tylko i wyłącznie wtedy, kiedy czegoś chce. Która dba o własny interes.
Więc warto zwrócić uwagę na to, czy te relacje, które tworzę, są w równowadze. Że ja też mogę liczyć na tę drugą osobę. No, także tyle. Dajcie znać, jak to z Wami rezonuje. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Trzymajcie się, pa pa.